Zbliża się wieczór, więc mam już swoją piżamkę i idę się położyć spać, ale wiecie co? Dzwoni ktoś do mnie na mój dzwonek, do drzwi. Ale serio? O takiej godzinie? Wieczorem, gdzie ja się szykuję do spania? No bez przesady. Kogo tutaj ściąga do mnie? Nie zapraszałam żadnych gości. W ogóle przez okno nic nie widzę. No niestety nie sięga moje okno tam na drzwi wejściowe, więc nie jestem w stanie zobaczyć, kto to sobie składa u mnie gościnę. No ale dobra, idę zobacz, ej, kto to jest? Czekajcie, jeszcze schowam. Mnie tu...
Otwierać.
Nie, tu nie ma, nikogo nie ma! Wyjechali na wakacje, nikogo nie ma. Dobra, chyba muszę otworzyć, bo idę...
Otwierać te drzwi.
Jaki głos, słyszycie to? Kto to jest? Widzowie, napiszcie w komentarzu, kto to jest! <gasps>
Otwieraj.
To dobry wieczór. Co się stało?
Dobra.
Kim ty jesteś?
Nie ma czasu. Przebieraj się w odpowiednie ciuchy, a nie jakąś piżamkę z tęczą. Szukaj głowy catnapa.
Co? Co ty mi rozkazujesz?
Natychmiast.
Ty jesteś catnapem? Ale po co przyszedłeś do mnie, catnapie? Ja nic nie zrobiłam, chciałam iść tylko spać. Co ja mam zrobić?
Dołączysz do nas. Dołączysz do nas, będziesz catnapem. Ubieraj się.
Mam być catnapem? Ja catnapem mam być?
Tak.
Ale mi to nie pasuje, tylko ty jesteś, ja nie jestem taka zła jak ty. Ale czemu w ogóle przyszedłeś do mnie i mi to każesz zrobić? Przecież inni też mieszkają na tym Brookhaven, a więc zostaw mnie w spokoju, ja nie chcę się przebierać w catnapa.
Ale ty się najbardziej nadajesz. Przebieraj się natychmiast już.
Ale no dobra, ale co ja mam wtedy zrobić? To no, już się przebiorę spokojnie.
Musisz...
Co mam zrobić?
No przebieraj się głowa, głowa, znaleźć głowę i ubrania, już.
Dobra, już wpisuję. No już dobrze, spokojnie, jaki ten catnap jest groźny, widzowie. Dobrze, już catnapie szukam, wpisałam w wyszukiwarkę catnap, tak jak mi kazałeś. Dobra, widzowie, zmieniam się, a wy klikajcie łapeczkę do góry. Ja nie wiem, o co chodzi, czemu ten catnap do mnie przyszedł w środku, właściwie no nieba jeszcze noc. Ej, zasłoniłeś mnie! Catnapie, nic nie widzę. No ale nie wiem, czemu on przyszedł, to jeszcze nie jest noc, ale wieczór. Dobra, czy taka głowa będzie dobra? Tak fajna może być?
No co ty?
Co? Jeszcze zła?
A gdzie zęby? A gdzie zęby?
No to taka? Tylko muszę ściągnąć, poczekaj, poczekaj, muszę ściągnąć.
No.
No to mam takie zęby, no ale jeśli chodzi o bluzkę, to poczekaj, muszę sobie znaleźć i chwilkę, daj mi czasu. No dobra, catnapie, zobacz, ja tak wyglądam, ale mi się wydaje, że do mnie nie pasuje ta straszna głowa, może jednak jakąś inną ubiorę, poczekaj, ja ci pokażę, bo ja chcę, żebym dobrze wyglądała, skoro już mam być catnapem, <laughs> nie mam włosów. Może ta lepiej, co? Catnapie albo taka.
Dobra, dobra, niech ci będzie.
Dobra, to zostaję przy tej i <laughs> widzowie, zostałam catnapem.
Najważniejsze, że się przebrałaś.
Jest druga w nocy, a ja jestem catnapem. Patrzcie, jestem mały babyk, a to jest duży, szczupły catnap. W ogóle, co ty masz w buzi? Nie wiem, dobra. Ale jaka jest misja w ogóle? Dlaczego kazałeś mi zostać catnapem? Czy ty chcesz przyjąć Brookhaven jako catnap? Ale powiem ci, że ci się to nie uda.
Posłuchaj uważnie.
Nie uda ci się to.
No i jak nie? Z tobą mi się wszystko uda.
No dobra. Co mamy teraz robić, catnapie?
Ty wszystko znasz.
Ty wszystkie zakamarki i wszystko tutaj znasz na Brookhaven, dlatego cię wybrałem.
No ja... Ja nikogo nie znam.
Obserwuję cię już od dawna.
O, co? Ty mnie od dawna obserwujesz? Ja nie znam tu nikogo, ja tylko wiem, jak się dom robi, ja nic nie umiem innego. Nie możesz wykorzystać moich znajomości, to są moi widzowie, oni grają w Brookhaven często ze mną i tam mieszkają. Po co ja to mówię w ogóle, nieważne, no.
No właśnie, i dlatego idziemy ich teraz okradać.
Co, będziemy okradać moich widzów? Ja nie chcę, ja nie umiem.
Tak, i będziemy robić im psikusy, a na sam koniec ich porwiemy.
No dobra, muszę się zgodzić, widzowie, bo jak nie, to on powiedział, że może mi coś zrobić. Ale jak będziemy razem z widzami, to postaramy się jakiś odwet mu zrobić. No i wiecie, jakoś coś tam, nie wiem, on będzie chciał ich porwać, a my go porwiemy, więc nie obawiajcie się, widzowie, oglądajcie ten odcinek do samego końca i zostawcie też suba! Miałam 400 tysięcy na tym kanale, widzowie, brakuje mi jeszcze 10 tysięcy subskrypcji, zostawcie subika z dzwoneczkiem. Dobrze, no to idziemy do moich widzów, tak rozumiem. To zróbmy, wiesz co, Catnapie. Muszę się mu trochę podlizywać, muszę być dla niego miła. <clears throat> Zróbmy, wiesz co, Catnapie, wielki autobus. Zabierzemy wszystkich autobusem. Tylko czekaj, nie mogę znaleźć tego autobusu. Czekaj, czekaj.
Dobrze, dobry pomysł.
Ja już go... Ej, gdzie jest autobus? Widz... A tu jest, dobra. Ale spokojnie, Catnapie, ja będę kierować i zrobię jeszcze fioletowy.
A przepraszam, no właśnie, ja do takiego nie siądę.
Dobrze, to już czekaj, ja już szukam fioletowy. O taki, proszę bardzo. Wsiadaj, Catnapie, bibi.
No dobra.
Jedziemy na przejażdżkę, będziemy okradać.
Tylko nas nie rozbij.
<laughs> Haha, zostałam catnapem. Dobra, a patrz, co ci teraz zrobię. Jak cię teraz przewiozę, dam ci 200 na godzinę, ale my pojedziemy, patrz, szybko rozpędzamy się. Dobra, jedziemy, jedziemy. I zaczynamy.
Tylko nas nie rozbij, mamy dużo do zrobienia.
Dobrze, zaczynamy tutaj od tego domu. Tutaj mieszka Luna. Chodźmy do Luny. Tak jak Catnapie mówiłeś, że chcesz ich okraść, to potrzebujemy bombę. Bombę, żeby im podstawić pod safe i ich okraść, bo z tego co słyszałam, potrzebujesz gotówki. Dobra.
O, to przydałaby się.
No dobrze, to chodź, idziemy sobie. Chodzimy do góry. Okej, idziemy. Luna, okradamy cię i patrzcie, on wszystko im pisze. On w ogóle nie jest taki ostrożny, specjalnie. <laughs> Haha. Siema, Luna. Przepraszam, ja nie chcę tobie nic robić, ale nie mam wyjścia, to catnap, to jestem ja, Patty.
Gdzie jest safe?
To jestem ja, Patty, ja naprawdę nie chcę ci nic zrobić, ale nie mam wyjścia. Gdzie jest safe? Ej, patrzcie, jak on szuka sejfu.
Gadaj, gdzie jest safe.
A, catnap, ona się nas boi, Catnapie. Nikt cię nie toleruje tutaj na Brookhaven, a ja też nim zostałam. Najgorzej zostałam.
To ciebie też nie toleruję, a teraz pomóż mi szukać safe'u.
Co? Jaki on jest niemiły, ten catnap, jaki nie... Ej, tu jest winda, Catnapie, idziemy do góry. Winda jest niedaleko.
Dobra.
Czekaj, ja zaraz znajdę sejf, może gdzieś tu będzie. Ej, ona nie ma sejfu chyba. Ja myślę, że ona nie ma sejfu w tym domu. <clears throat> Nie ma, na pewno nie ma. <laughs> Co ty mnie szukasz? Tu jest sejf! Dobra, już to zrobię, obrabuję to, czekajcie.
Gdzie?
O! Mam! Znalazłam, masz! Masz gotowe, masz! Proszę cię bardzo.
Dawaj, dawaj.
<laughs> O.
Dobra, idziemy.
I co teraz? Zabieramy ją? Zabieramy ją? Ej, zrobiła...
Teraz jej trochę nasypimy w domu.
Co? Ej, co ty robisz, jak ty syfisz? O nie! Mój sejf! Dobra, słuchajcie, muszę ją zabrać, bo porywamy ją i zabieramy do autobusu Catnapa, czyli jedziemy teraz w dół. Pyk. Ej, czekajcie, bo nie mogę z nią kliknąć w dół. Jak kliknąć w dół? Halo! Halo, nie mogę... O, mogę kliknąć w dół. Dawaj, na dół! Idziemy stąd wszyscy. Zostali w tej windzie, catnap uwięziony w windzie. Nie no, co to się dzieje?
Kurde, jak to działa? Ja nie znam się na tej technologii.
No dawaj strzałkę w dół! O, udało się.
O, dobra.
Chodźcie, chodźcie na dół. Idziemy do następnej. Ej, gdzie jest ta Luna? Ej, ona uciekła nam, Catnapie!
Luna, wracaj tu.
O, ona uciekła! Musimy ją zabrać! Ja! O nie! Chodź tutaj, Luna! Zabieram cię! Chodź tutaj! Luna! Słuchaj się, bo catnap ci zrobi psikusa i naprawdę nie będzie wesoło! A, ratunku!
Bierz ją.
Chodź tutaj! <laughs> Patrzcie, ona się boi! Chodź tutaj, Luna! Dawaj do autobusu! Za nami, za nami, ale już! Musisz ją chyba miotłą tak posuwać, wiesz? Żeby ona szła. Chodź tutaj! O, wziąłem ją, wziąłem ją, Catnapie!
Dobra, dobrze, bierz ją.
Nie wszyscy są posłuszni niestety. Upuść i proszę bardzo, siadaj, a my odjeżdżamy dalej. Mamy pierwszą osobę. Dobra, możesz kierować <laughs> Catnapie. Catnap zabrał mi.
Siadaj, siadaj, szybciej, nie ma czasu.
Jedziemy! Teraz jedziemy do kolejnego domu. Kto tutaj mieszka?
Dobra, tu jest jakaś dyskoteka, trzeba ją zepsuć.
Angelika. <gasps> Ona ma dyskotekę. <clears throat> O nie, będziemy musieli zepsuć jej imprezę, Catnapie. Tylko nie to. Ja nie lubię psuć imprezy.
Gdzie masz safe?
Jesteś...
Gadaj, gdzie masz safe?
Ojeju, patrzcie, jak ona, co ona ma ubrane za miśka.
Gdzie ten safe?
Chodź tu, musimy cię porwać, niestety, Angelika, przykro mi, ale zabieramy cię. Catnap tutaj przyjmuje Brookhaven i chce wszystkich właśnie mieszkających na Brookhaven porwać. Szybko, zabieram ich do samochodu.
Dobra, mam pieniądze.
Masz? Masz? Wow!
Mam.
Dobra, to jedziemy do kolejnego, podjeżdżamy szybko, musimy ich zabrać, dawaj. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Kolejny, kolejny dom. Wchodzimy tutaj. Kto tu mieszka? Marianka. Idziemy po Mariankę! Wbijamy jej na chatę, Marianka. A ona się...
Marianka, gdzie masz safe?
Dawaj, safe. Ej, zobaczcie, jak on okrada. On tylko o kasie myśli. Co to za catnap? Ja jestem od tej brudnej roboty, muszę... A co tutaj robi catnap? No, przepraszam, bo to ja, Patty, ale niestety muszę cię zabrać. Przepraszam, no nie... To jest moja Wicka, ja muszę ją porywać. Ten wstrętny, ładuj się do wozu. Co? Zobaczcie, jak on pisze.
Już.
Nie, no niesamowite. Dobra, mamy kolejną osobę.
Jadę po pieniądze. Czekaj.
Dobrze, dobrze, to zabieraj pieniądze, a ja biorę kolejną. Jeszcze Marysia tutaj jest. Marysia, Marysia.
Muszę zabrać wszystkich i wszystko szybko z nimi obgadać.
Dobra, mam.
Jak będę miała wszystkich, to wtedy obgadam to, żeby zamknąć tego catnapa, że to jestem ja, tylko że ten catnap nie może tego zobaczyć. A gdzie jest Marysia?
Co ty tam mówisz?
Gdzie? Nie, nic, nic. Gdzie jest Marysia? Szukam Marysi, pokój Marysi. Marysia, Marysia, to ja! Nie lękaj się, to ja muszę cię zabrać. Przepraszam, muszę zabrać i zaplanujemy jakąś...
Marysia.
Tak, tak, mam już ją, catnapie, ja wszystko cię słucham, jestem posłuszna i wykonuję twoje zadania.
No, już. Ja pieniądze mam.
Tak, tak.
Łaska byłabyś, nie?
Tak, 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 dobra, czekajcie. Czekaj, czekaj, to catnapie może ja poprowadzę.
Dobra.
<laughs> Ja wiem, gdzie możemy jechać, jak chcesz. Zabiorę ciebie, fajne miejsce, gdzie będziemy mogli ich uwięzić, o.
No dobra, ale jakaś tajna baza taka, żeby nikt ich nie znalazł. Ja to na tyle będę liczył pieniądze.
Dobrze. Dobrze, dobrze, już jedziemy, jedziemy do tajnej bazy. Ja wszystko się tu znam, nie bój się, czy jeszcze jakiś dom ominęliśmy. Nie, wszystkie domy mamy, porywamy pomoc.
Nie. Patrz, one wszystkie płaczą.
No, niestety, ale widzowie, zaraz, zaraz coś ogarniemy, może się coś uda. No nie wiem, macie jakiś pomysł, napiszcie w komentarzu, co ja mam teraz zrobić, żeby ten catnap się od nas odczepił. No nie mogę moich widzów tak narażać. Słuchajcie, tutaj jest baza. Tu jest mój autobus, słuchajcie, specjalnie to zrobiłam. Jak ktoś z was wejdzie na Brookhaven moje i zobaczy ten autobus z moją rejestracją, to pamiętajcie, tutaj, ja nic nie mówiłam, ja nic nie mówiłam.
No.
Tutaj macie nas szukać, nie? Jak coś, tutaj przy tej bazie, na stacji benzynowej, poszukajcie nas, musicie nas uratować, bo ja chyba nie dam rady sama. Wicki cały czas myślał, że jestem catnapem, że to nie ja, Patty. Chodźcie tutaj, tutaj, tutaj. Zapraszam, zapraszam.
No gdzie, jak tu na stację mam się chować? O.
Tutaj, tutaj jest wejście, zobacz, catnapie.
Dobra. Halo. Wszyscy ładować się już.
Chodźcie, chodźcie.
Już.
Chodźcie, dziewczyny, musicie go słuchać, bo coś się stanie, no. Ale już, ale już. Przepraszam, no musicie tam iść. Idźcie, idźcie. Idźcie tam! Szybko, chodźcie tu, chodźcie. Napisz im, catnapie, że mają tu iść. Tak, dobra. Musisz tak stanąć, dobra. Jesteśmy w środku. <clears throat> No i co teraz, catnapie, mają zrobić? Czemu chcesz się...
Dobra, i teraz ty siedzicie.
<gasps> Teraz nas nie wypuścisz tu? O nie, ale patrzcie, widzowie, co ja teraz zrobię.
No nie.
Żeby dziewczyny czasem nie uciekły, bo jak one uciekną, to jeszcze będzie gorzej, patrzcie. Muszę niestety dać im... Odejdź, catnapie, odejdź, odejdź, catnapie. <laughs> Patrzcie.
Nie.
Niestety, musiałam je zamknąć.
O, no.
No widzisz, catnapie?
I dlatego cię wybrałem.
Tak, no widzisz, dobrze, że mnie wybrałaś, ale słuchaj, teraz może ty jesteś jakiś zmęczony i możesz iść sobie odpocząć, słuchaj. Catnap, <laughs> ojeju. Możesz iść sobie, catnapie, odpocząć, ja się zajmę dziewczynami, będę pilnować, tu będę stała, jestem małym catnapem, ale dam radę. Zniszczymy Brookhaven, tak, jestem catnapem.
No dobra.
Tak, poszedłeś?
Ja sobie zrobię sobie tutaj łóżko.
No to idź sobie utnij. Dobrze.
Ej, Wicki, to ja jestem! To ja! Czekajcie, to ja, Patty! Uratuję was, uratuję, muszę im to napisać, uratuję was na pewno! Ej, to ja! Ja jestem Catnapem! Ja jestem Catnapem! To ja! Ja wam pomogę! Naprawdę, musiałam was zamknąć i was tutaj przywieźć, żeby właśnie go oszukać. Dobra, ej, co napisały? Prosimy o pomoc. Dobra, słuchajcie, to teraz ja usuwam im to i patrzcie, chodźcie za mną, za mną, za mną po cichu, bo catnap śpi. Okej, chodźcie, chodźcie, chodźcie za mną szybko.
A.
Czekajcie, on gdzieś chrapie, zobaczcie, on tutaj leży. Po cichu. Ej, to jest skradanie się, jest takie coś chyba, nie? Dobra, idziemy po cichu, bo on śpi, żeby się nie obudził czasem. Uciekamy. Szybko, powoli, po cichu. Naprawdę. Szybko, szybko. Wsiadajcie do autobusu. Budzi tylko. Dobra, dobra, szybko. Już udało się. Wsiadajcie, wsiadajcie. Wsiadajcie szybko, Luna! Szybko wsiadaj tu do autobusu, odjeżdżamy. Śpi, śpi, śpi. Chyba się to uda, dobra.
No to drzwi się otworzyło?
Dobra. Szybko uciekamy! Obudził się, zwiewamy! Uciekamy! Catnap chciał przejąć Brookhaven i nas zmienić.
Gdzie są wszyscy?
Wow, ej, on słyszy jeszcze, jak on gada. On ma taki wściekły głos, że go nawet tu słyszę. Wow! Szybko schowajmy się, schowajmy się, gdzie się chowamy? O nie, dziewczyny piszą, że mają zawał. Dobra, słuchajcie, szybko. Wskakujemy teraz tutaj na łódkę, robimy łódkę, łódkę szybko. Gdzie jest jakaś łódka? I uciekamy na wyspę, żeby nas nie znalazł. Nie można. Co? Jak nie można tu? Dawać mi szybko. Gdzie jest? Gdzie jest jakiś... Czemu nie... O, mam, dobra. Wsiadajcie, wsiadaj. Ja muszę sterować, wynocha. Ja tutaj steruję tym.
Gdzie one są?
Ej, ja jestem chyba za niska, nie mogę. Najgorzej, dobra, to dam jeszcze inną im. Czekajcie, dam to. Dobra, mamy policyjną, chodźcie. Chodźcie, jedziemy, uciekamy. Płyniemy łódką. Dobra, Catnapa za nami nie ma, całe szczęście. Wsiadaj tutaj, Angelika, szybko. No wsiadaj, <laughs> żeż. Nie może wsiąść, bo cię zostawię. Uciekamy, widzowie, Catnap się pojawił na Brookhaven. Co będzie dalej? Zmienił mnie i chciał zmienić też dziewczynę. Na szczęście im pomogłam, ale to był tylko raz. A co on wymyśli następnym razem? Uciekam, patrzcie jeszcze, jak ja wyglądam jako catnap. Zaraz się muszę odmienić. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, żeby nie ominąć żadnego filmu. I do jutra, pa!